Cieszę się, że możemy się jeszcze przed wakacjami zobaczyć, pouczyć, a dzisiaj, mam nadzieję, będziecie się świetnie bawić.
Skończył się czas nauki zdalnej. Wszyscy się z tego cieszymy. I dzieciaki, i nauczyciele, no i oczywiście dyrekcja szkoły. Przywitaliśmy naszych uczniów z wielką pompą, organizując im już 31 maja Dzień Dziecka. Chcieliśmy przede wszystkim, żeby uczniowie ten czas jeszcze do końca roku zaczęli w sposób wesoły, miły, sympatyczny, żeby się ze sobą znowu zintegrowali, żeby mieli okazję na plotki, pogaduchy, zanim na tej ostatniej prostej do końca roku szkolnego popracują jeszcze nad ocenami. Bawimy się, ale też nasza szkoła przystąpiła do programu Tydzień z ulgi i postanowiliśmy, że w najbliższym tygodniu nie będziemy organizować żadnych sprawdzianów, kartkówek, niespodziewanego odpytywania, żeby uczniowie przyzwyczaili się znowu do obowiązku szkolnego, żeby przyjeżdżali z ochotą i przyjemnością w tych ostatnich dniach i tygodniach roku szkolnego do szkoły.
Uruchomiliśmy dyżury online, że jeżeli uczniowie chcą, jeżeli mają taką potrzebę, żeby o coś zapytać, wygadać się, o czymś powiedzieć, czego może się boją, o czego się martwią, to też jest taka możliwość, nie tylko w takim spotkaniu z nauczycielem face to face, ale również przez internet. A 31 bawimy się. Samorząd szkolny przygotował wiele różnych zabaw, konkurencji, konkursów, na przykład grę miejską. Wręczyliśmy też dzisiaj dzieciakom mnóstwo nagród, które zbieraliśmy przez ten czas nauki stacjonarnej, bo mimo że nauka była przez komputer, to dzieciaki chętnie brały udział w organizowanych przez szkołę czy nawet miasto konkursach, zdobywając wyróżnienia, nagrody. I dzisiaj też była taka przestrzeń, taki czas, żeby tymi nagrodami, dyplomami i słodkościami obdarować naszych uczniów.